Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać, jak można zagrać temat przewodni z filmu James Bond na gitarze. Podzieliłem to na trzy części. Pokażę Wam każdą część po kolei, a potem zagram to wszystko w całości. Zaczynamy na najgrubszej strunie E na drugim progu. Teraz na strunie D na pierwszym progu i na strunie A na drugim progu. I to jest jakby ten, ta cała pierwsza część. Ja jeszcze raz to powtórzę troszeczkę szybciej. I teraz Wam pokażę tą drugą część, jak zagrać muzykę do filmu James Bond na gitarze. Najpierw uderzamy pustą strunę E i na trzecim progu przyciskamy. Potem pusta struna D i przyciskamy czwarty próg na strunie A. I teraz Wam pokażę tą trzecią część, jak zagrać motyw przewodni do filmu James Bond na gitarze. Przyciskamy na strunie A na piątym progu tutaj. Wykonujemy tak zwany slide, czyli przesunięcie do progu siódmego na strunie A. Potem przyciskamy próg piąty na strunie D. Potem przyciskamy na siódmym progu struny G i na szóstym też na strunie G przyciskamy tutaj. I tak to wygląda. I jak już zagracie ten, tą trzecią część tego motywu przewodniego do filmu James Bond, na końcu jest akord. Ja Wam zaraz pokażę.
Na czwartym progu przyciskacie strunę A i D. No tak jakbyście akord E-moll przesunęli do czwartego progu. Teraz zagram Wam to w całości. Agent zero zero siedem James Bond zbliża się. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie.